Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak można przygotować sobie fasolę takiego Jasia do barszczu ukraińskiego na przykład, jeżeli lubicie z fasolą. Ja robiłam ostatnio bez fasoli, taki zwyczajny barszcz, tylko wyłącznie buraczki, ale można zrobić również z fasolą. Na przykład do zupy starczy nam szklanka fasoli. Biorę pół litra wody i dwieście gram fasolki. I tutaj daję pół litra wody letniej, zimnej, jaką macie. I tak trzymamy przez noc. Odstawiamy i nic więcej. Możemy ewentualnie jeszcze zamieszać. A więc nastawiam wodę około trzech litrów. Dlatego zupę jak robicie, opłaca się zrobić troszeczkę więcej. Weźcie sobie większy garnek, żeby Wam się nie wylewało, ponieważ taką zupę macie na dwa dni, a ona na drugi dzień często jest jeszcze lepsza niż w pierwszy dzień. Zobaczcie, tutaj mam takie dwa kotlety z karkówki z kością. Wstawiamy parę ziarenek z pięć sześć angielskiego ziela, jak najbardziej. Dwa liście laurowe oczywiście teraz możemy do mięsa dać. To nam się zagotuje, zmniejszamy i tak gotujemy z czterdzieści pięć minut. Musi, my musimy też zachować jakby ten czas dawania, bo to jest bardzo ważne, bo tak by było, żeby albo mięso Wam się nie ugotowało, albo fasola by była niedogotowana, a więc to jest bardzo ważne. A więc gotujemy teraz to mięso. W międzyczasie możemy sobie już teraz przygotować warzywa. Czas się skończył, mięso się już pogotowało troszeczkę. Już można zobaczyć, jest lekko już ugotowane. Proszę zobaczyć, lekko ugotowane. Mhm. I teraz już rzucam namoczoną fasolę. I tutaj proszę zobaczyć, mam trzy marchewki, dwie pietruszki, kawałeczek selera, kawałeczek pory, jedną cebulę i pięć ziemniaków. Ponieważ ja lubię, daję więcej, mnie to nie przeszkadza, to będzie po obraniu gdzieś z pół kilograma ziemniaków. I to sobie czeka. A teraz kroję ziemniaki już w kostkę, na pół i tak z dwa razy jeszcze, żeby ta kostka była dość drobna. Tutaj mam te buraczki po ugotowaniu, te już ukiszone. Zostawiłam sobie troszeczkę soku, żeby ten smak tej buraczkowej, tego barszczu ukraińskiego, można powiedzieć, był lepszy. I patrzymy na tą fasolę. O tak, Jasiu się już ugotował. Fasola się robi miękka. Mhm, super. Wrzucamy ziemniaki i resztę warzyw.
Fasola się robi miękka. Mhm, super. Wrzucamy ziemniaki i resztę warzyw. I tutaj można wkroić teraz już troszeczkę białej kapusty. Jeżeli ktoś nie lubi, nie chce, może mu za dużo, to może zostawić, ale tak to wszystko razem naprawdę też dobrze smakuje. Ona jest wtedy taka gęsta bardziej. Naprawdę smaczna zupa. Zmniejszamy teraz troszeczkę. Teraz przechodzę do krojenia tych moich buraczków. Takie malutkie paseczki drobne. Tak to będzie wyglądało już. I tak kroję te wszystkie moje buraczki. Później na koniec dam troszeczkę tej wody, tego kwasku i trochę słodkiej śmietany. Możemy dać łyżkę masła na koniec, żeby ona była bardziej treściwa. Tak jak już wspomniałam, kawałek kiełbasy albo boczku. I jeżeli na przykład mamy dzieci, musimy uważać też wyciągnąć to mięso z kością, żeby, ona, żeby ono nam się tak za bardzo nie rozpadło. I trzeba uważać, że te kości wyciągnąć, a więc mhm. ziemniaki na pół podgotowane. Daję łyżkę pietruszki, łyżkę koperku i daję, proszę zobaczyć, ten sok z buraków łącznie z tymi buraczkami teraz już do środka. Ta zupa, ten barszcz ukraiński nigdy nie będzie taki bordowy, jak ten prawdziwy wigilijny barszczyk. To żebyście widzieli, to nie żaden błąd tutaj, tylko po prostu to już tak jest. Tak już wygląda. Ja wkroję troszeczkę kiełbasy. Mam tutaj taką Fleischwurst, to się nazywa, ale mój mąż lubi. Tylko mówię, jeżeli na obiad je mężczyzna, który lubi mięso, czy je mięso, to musicie dać, bo inaczej, jak to ktoś mi napisał, że z pustego to i Salomon nie nabierze. Próbujemy, jak to smakuje. Mm.
Będzie dobra. Ale najpierw musimy dać soli, żeby ona tak naprawdę była dobra. Dajemy jeszcze z pół łyżki soli, a więc jedna łyżka soli musi być, tu jest razem ze trzy cztery litry zupy. Możemy dać Maggi. Jeżeli mamy lubczyk, możemy dać tego lubczyka kawałeczek, czy troszeczkę. I myślę, że już jak jest sól, to już jest fajnie. Będzie lepiej smakowało. Na koniec dajemy tylko śmietanę, troszeczkę masła. Super. Na koniec możemy dolać tylko troszeczkę śmietany. I już nalewam ten barszczyk. Nakładam, można powiedzieć. Oczywiście jak są kości, można wyciągnąć. Dla dorosłych to nie ma problemu, ale jeżeli chodzi o dzieci. I tak już ta zupka wygląda. Myślę, że będzie Wam smakowała. Do widzenia.